To ja. Jak teraz sobie sprawdzałem jakieś filmiki moje stare, jak byłem młody bardzo, to jest Ewa. I tutaj właśnie byłem wtedy. No, zobaczcie, co to są za filmy. XD. No zobaczcie po prostu. Czasami niby jakieś yo siemanko i yo siemanko, z tej strony ja, Gabryś, witam was na kanale Gabryś i Żabki, a dzisiaj dla was nagrywam 360, no i no. <laughs> Jakiś tego typu, nara.
D, E, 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 R, O, O, A, A. A jak to się robi tak?
Taką wodę za tylko wylałeś pysznie.
Ej, a jak tutaj się,
Już była zepsuta.
jak się tutaj pauzuje film?